Malphite jest dosyć popularnym czempionem, a jego ult chyba jeszcze bardziej. Ten ikoniczny spell przyprawia niejednego AD Couriera o dreszcze, bo perfekcyjna egzekucja kombosa one-shotującego carry'ego wymaga tylko tyle, że nie jesteś upośledzony. Zaufaj mi, nie jest to jedyny wiele wymagający kombos w tej grze. Lecz właśnie co do kombosów, to można byłoby o nich gadać no godzinami. Każdy czempion w grze ma swoich zagrywek wiele, z których niektóre są łatwe, niektóre są trudne, a niektóre są po prostu niemożliwe. A potem w praktyce jeszcze sprawdzać, jak szybko da się je zrobić, to dopiero jest zadanie. Na szczęście nie jestem pierwszą ani ostatnią osobą, która tym tematem byłaby zainteresowana, jako że nie jeden już próbował znaleźć te najtrudniejsze combosy. Tak jak na przykład ten kolega, którego kanał serdecznie polecam, bo poświęcił on setki godzin, żeby zrobić chociaż jedno combo na jednej postaci raz. No raz tylko. A jako że jestem naczelnym masochistą ligolegendowym, to postanowiłem znaleźć i zrobić najtrudniejsze combosy, jakie tylko się da. Zaczynając od tych troszeczkę prostszych i kończąc na tych, które są praktycznie nie do zrobienia. Ale jest kilka problemów. Pierwszym z nich jest fakt, że jestem turbo słaby w tą grę, a drugim jest to, że wiele trudnych i efektownych kombosów jest związanych z Prowlerem, który został usunięty z gry. Rest in peace, Prowlerek, żegnaj bracie. Legendarne combosy, takie jak Banana Combo Malphite, który polegał na wykonaniu idealnego banana z pokonanej trasy, czy L9 Smoleńsk Alistar Combo, które pozwalało na niewielką podkrętkę związaną z użyciem Prowlera i Flasha do tyłu jednocześnie, co dawało iluzję bezpieczeństwa, które nigdy nie było gwarantowane. Uważaj na siebie, młody. No te combosy, dopóki Prowler nie wróci, również nie wrócą. Także wybrałem tylko te, które w jakikolwiek sposób są do zrobienia na ten moment w LoLu. Czy uda się któregokolwiek z nich w ogóle zrobić? No to właśnie dzisiaj mam zamiar sprawdzić. A zacznę od według mnie najprostszego kombosa na Azirze. Combo na Azirze polega na postawieniu swojego żołnierzyka gdzieś niedaleko przeciwnika i bez zatrzymywania się podczas przelatywania z EQ masz ultem przepchać oponenta w stronę, z której przyleciałeś. Jest to najprostsze combo, które na dzisiaj przygotowałem, jako że teoretycznie wymaga ono użycia tylko trzech umiejętności, lecz trzeba pamiętać, to zawsze wygląda mega łatwo na filmiku 11-letniego Koreańczyka, który tak naprawdę ma 9 palców, bo ja najpierw siedziałem na practice toolu, tak może z 20 minut, może z 30 i próbowałem zrobić to combo na wiele różnych sposobów. Raz się udawało, raz nie, ale to wszystko było robione na nieruchomej kukle, która wiadomo się nie rusza. Gorzej jak przyjdzie mi do grania na prawdziwych ludzi. A jak mowa już o prawdziwych ludziach, to z jakiegoś powodu trafiłem do lobby z takimi ziomkami, grając pierwszy raz Azirem od pół roku. Linia, no nie za miła. Karma zweryfikowała mnie swoim połkiem na midzie od pierwszej minuty. Z sekundy na sekundę było coraz gorzej, ale w końcu nadeszła impreza, wraz z nią szybki frak i ucieczka za ścianę flashem. A jako że nadal staram się wygrać, a nie tylko zrobić to combo, to robię wszystko, co w mojej mocy. Azir pod roamy to taki, którego postanowiłem grać, no i zabijamy za friko Karmę na topie. Potem oprócz ganka Hecarima za dużo się nie działo, bo głównie czekałem na mojego ulta i na dobrą okazję do zrobienia zabójczej kombinacji. Lecz zamiast okazji kombosa napotoczyła się okazja na walkę w rzece. Niby fight słaby, ale Karma poskradała zmysły i powiedz mi, dlaczego ona tutaj tak po prostu podchodzi? No nie wiem, Zawitała pod turetem, no i kill dla nas. Klasykiem jest, że w jedynej grze, gdzie próbuję cokolwiek zrobić ciekawego, to nie dzieje się nic innego niż permanentna patologia, wszędzie dookoła dymy, ale a co to? Czyżby okazja? Pół mojego teamu z jakiegoś powodu nie żyje. Mam dostępnego ulta, a co najważniejsze, mam w sobie wolę walki. Czas zrobić to combo, nie? I nawet by wyszło fajnie, gdyby nie fakt, że Poppy mi przerwała dasha ze swojego W, po czym dostałem bombę, no unlucky życie po prostu. Ogólnie to nie mogłem w żaden sposób zawieść mojej drużyny i postanowiłem wykierować to meczycho do końca, ale ogólnie to nie dało rady drugi raz zrobić tego kombosa w żaden zadowalający sposób nie w tej grze, także go next. A nexcik zaczyna się od free killa, dzięki chłopaki. Wrzyksa terrorystę to będzie Farming Simulator, dopóki jeden z leśników nie przyjdzie na mida. I dobrze wiesz, który przyszedł pierwszy. Ale dobra, mid jest nieźle dociskany, robiłem shuffle dance'a na oponentach, ale to nie jest to, o co mi chodziło. Prawdziwe combo dopiero przyjdzie i ukazuje się moim oczom okazja. Okazja na zrobienie tego, co muszę. Okazja, aby pokazać, na co mnie stać. I jakimś cudem nawet fajnie to wyszło combo, mimo że nikogo nie zabiliśmy, ale to nie o to chodzi. Jak dla mnie, pierwsze odhaczone, combo zostało zrobione. I to było to najprostsze combo na dziś, tak. Przejdę do kolejnej postaci znanej ze swoich kombosów, a mianowicie Lee Sina. No z tym ziomalem to pewnie widziałeś niejednego chińskiego TikToka z jakimś kombosem, którego ja nawet z 9 palcami u jednej ręki bym nie zrobił. Ale niestety, tak jak mówiłem, Rip Prowler tego itemka już nie ma. Z kombosów, które zostały, musiałem wybrać takiego, który nie jest jakiś mega łatwy, typu klasyczny insekt. No takiego to teraz zrobi każdy ziomek Silvera. Ale też nie chciałem, żeby to było coś w stylu kopniak w 5 osób, bo to jest bardziej kwestia szczęścia, że 5 osób się tak ustawi, niż czegokolwiek innego. Ostatecznie zadecydowałem się zrobić kombosa, który wygląda w taki sposób. Najpierw zaczynasz z Q, później flashyk, ward, skok do warda, kick i lecisz za kickiem. Na pewno jest tutaj więcej klikania niż przy Azirze i w sumie to zostałem już zweryfikowany, jak chciałem zobaczyć na practice toolu, jak mi to pójdzie. Palce nie mogły mi się skoordynować z mózgiem. A do tego jeszcze musi być to zrobione w miarę szybko, bez jakichś dużych przestojów. Jest też drugi problem, o wiele większy niż z tym kombosem na Azirze, bo tam mnie ograniczał tylko cooldown mojego ulta, czyli jakieś 1,5 minuty max. A tutaj ogranicza mnie coś o wiele więcej niż cooldown tylko ulta, bo jest również cooldown flasha, tak, a to jest bite 5 minut. Dodatkowo, patrząc na ilość nieudanych prób na practice toolu, to może być naprawdę ciekawie na tych rankedach. W pierwszym meczu Lee Sinkiem zaczyna się wszystko jak po maśle. Clearuję lasek i ratuję mojego Sylasa, nie raz, a nawet dwa razy. Różnica junglerowa widoczna wszędzie, gdzie się nie popatrzysz. Niestety, ale nie miało to większego znaczenia, bo cała mapa jest złożona z nieudasów, dlatego też od pewnego momentu, zamiast szukać walk czy czegokolwiek, szukałem miejsca po prostu, żeby zrobić tego kombosa. Tutaj bardzo nie chcę używać flasha, tutaj bardzo nie chcę się bić. Jedno dobre combo to wszystko, czego potrzebuję. Ale powoli czas się kończy, bo gra się sama przegrywa, więc dobra, muszę się wbić. Teraz jest moja szansa, szansa na posiadanie turbo nowotwora. Nowo utworzona rozgrywka i tym razem dostaję dojazd na mojego Reda, także ja nie zwlekam i robię przechadzkę na enemy Reda i prosto po tym pomoc dla Lux. Moje nietrafione Q oraz moje 300 HP zaowocowało w spodziewanym scenariuszu, ale spokojnie, mój Lee Sin oddaje. Zgarniam losowe fragunie po mapie, jakiś double killek na bocie i kanon, a w pizdu. Najważniejsze jest to, że się mega feeduje. Zgarniam golda, zgarniam expa i oczywiście samemu próbuję choć trochę wykierować tą grę. Bardzo dużo dymu na metr sześcienny w tej gierce się działo. Nie będę kłamał. Ja nawet nie wiem, co tak naprawdę klikam, ale jakoś to wychodzi, bo mam dużo damage, ale Czekaj, czekaj. Ja użyłem flasha, nie no, jestem zbyt głupi, nie? Kolejna próba za dopiero 5 minut. 5, czaisz? Dobra, po 5 minutach czekania patrzę na mida jakieś dymy, a ja mam wszystko, co potrzeba, także bez zawahania. Nawet nie wiem, jakim cudem, ale w sumie to mi to combo idealnie wyszło. Grę zupełnie wtopiliśmy, ale czy to ma jakiekolwiek znaczenie? To nic, mordo, ważny jest rezultat, tak jak na moje oko. To drugie combo możemy skreślić, baby, tak jest. Przejdźmy do kolejnego, a mianowicie trzeciego komba. To już jest na serio trudne, acz bowiem na Fiorze musisz sprokować wszystkie z czterech witali z jej ulta w jak najkrótszym czasie. Da się to robić na wiele sposobów, są takie bardzo proste, nie za szybkie, są jakieś troszeczkę szybsze. No sposobów na pewno jest wiele, ale sposób, o którym dzisiaj ci powiem, to ten. Autoatak z jednej strony, reset autoataka z E po drugiej stronie z flashem, po czym szybki dash na trzecią stronę i ostatnia może być rozbita albo z autoataka, albo szybciej na przykład ze Stride Breakera. No ogólnie to trzeba być dokładnym, szybkim i precyzyjnym. Ja starałem się to ogarnąć jakoś na practice toolu, ale będę z tobą szczery. Chyba ani razu mi to nie wyszło idealnie w ciągu 30 minut. Pół godziny mojego życia po prostu rzucałem ulta, robiłem podejście, byłem zawiedzony, że znowu mi się nie udało i ponawiałem podejście. Jest to na pewno jeden z trudniejszych kombosów, z jakimi miałem do czynienia i przypomniałem sobie z nim również kolejny problem. Ja zupełnie nie potrafię grać Fiorą, w związku z czym dostaję dojazd już w pierwszej grze, w pierwszej minucie od pierwszego Dariusa, na którego gram. Na szczęście mój dżungler to Polak i chce pomóc, dzięki Robal za wczesnego ganka, A, czekaj. Ale dobra, przynajmniej zgarniam fraga. Na szczęście przeciwny dżungler równie uzdolniony i postanawia zaliczyć dyntkę z Afriko i przekazać szefowi double buffa. Ogólnie w tym meczu mega dużo pomocy dostałem w postaci ganków. No, nie narzekam, nie narzekam, ta gra nie jest ustawiona, zaufaj. Jedyne, czego nie przemyślałem, to fakt, że potrzebuję flasha do tego komba, a ja tak o sobie flashowałem w tej grze, zamiast używać go faktycznie tam, gdzie go potrzebowałem. Zostawiłem go chyba tylko na jednego kombosa i właśnie przez to była jedna legitna próba wykonania tego komba w tej grze pod enemy Nexusem w ostatniej minucie. No i była to, no jak to powiedzieć, najbardziej łopatologiczna próba, jaką mógłbyś sobie tylko wyobrazić, ale gierka od razu po tym skończona, bez czapy. I tak grałem te gierki, nie szły one ani trochę po mojej myśli. W ogóle, no każda z nich była albo zintowana, albo przegrana early. Coraz bardziej problematyczne w ogóle było wyjście z linii jakoś normalnie, żeby nie dostać mega stompa. Albo jestem mega słabą fiorą, albo mów mi losowy Bruce TV. I znowu w tym ferworze walki, próbie kończenia gry zapomniałem o tym, że w ogóle miałem robić kombosa i znowu ani jednej próby nie zrobiłem. A każda kolejna gra wyglądała coraz gorzej i każda kolejna linia była coraz to bardziej ciekawa, a każde kolejne combo sprawiało, że moi teammateci dostawali wylewu. Kolejna gra, tym razem w Mordekaisera. Dokonuję docisku od pierwszej minuty tak bardzo, jak tylko się da. Ten koleś to nie dość, że jest osrywany w szybkich wymianach, to jeszcze by prawie dostał podturetowy dojazd, gdyby nie level up. Jakie prawie? Chłopak normalnie dostał podturetowy dojazd, nie? Pozdro. On nie może grać. No od tego momentu on po prostu nie może grać. Także po raz pierwszy chyba mamy dobrą wiadomość z topa. A na dodatek tak jeszcze jego dżunglera wyjaśniłem, że musiał przyjść trzeci kolega, który musiał go uratować.
No niesamowite. Tylko wiesz, jaki jest problem? Że w normalnej gierce, gdzie staram się wygrać, ciężko mi znaleźć moment na wykonanie tego kombosa. Także zaaferowany tą grą wbijam się, ultuję, flashuję i później dopiero rozkmina. Aha, ja przecież potrzebuję flasha i ulta, co ja robię? Lecz tutaj, no tutaj na ostatnią chwilę zrobiłem próbę i wiesz co? Wyglądała ona bardzo ułomnie i rozbiłem może jeden z Vitali o wiele za szybko i na pewno było to bezkreśnie bolesne dla oczu, ale nie dam rady więcej grać tą fiorą, co nie? Wiesz, jaka postać jest ekspertem do spraw kombosów? Dobrze wiesz kto, szefie. Gragas ma to do siebie, że można na nim robić bardzo dużo rozmaitych kombosów. Od tych łatwych, gdzie po prostu robisz E, flash, RQ, do średnich, gdzie wrzucasz kogoś z R w Q, do tych trudnych, gdzie już praktycznie nie wiadomo, co robisz, ale coś robisz. I w sumie to tak, są trzy trudności, ale jest jedno tajne combo. Combo zamachowca bombowca, patrz na to. Robisz E, R za typa, Q tam, gdzie ma wylądować, flash na gościa i autos po drodze. Punkty stylu, jeśli gdzieś po drodze rzucisz protobelta i zonie, ale to już jest dla psychopatów. Nie jest to proste, w sumie to nawet nie jest to użyteczne, nie wiem, po co miałbyś to zrobić, ale jest to combo pod stricte wizualną satysfakcję. Nic więcej. Na Practice Toolu siedziałem też z dobre pół godziny, próbując to zrobić i kurde, powiem ci, że największy problem to fakt, że trzeba raz rzucić coś tu, raz tu, znowu tu i tu. Przez chwilę się poczułem, jakbym w osu po prostu grał. Także nie zwlekając, przejdźmy do pierwszej gry. W Zoe nie będzie za ciekawie, jak ja nienawidzę go Herosa i ten czempionik mnie pałkuje, także wykonuję mój pokazowy ruch, morderstwo nieletniego. 1 za 1, może być. Linia nie idzie źle do tej pory. Zgarniam sporo golda z tureta i z wave'u, bo nie wiadomo, gdzie ta Zoe w ogóle chodzi. Shen przychodzi na mida, no dobra, taktyczny szybki swap, żeby Rumble mógł lane'ować. I zaraz po tym robię wylew z beczką. Przy kolejnym fajcie mam okazję wykonać combo, a przynajmniej próbę tego komba. Spele rzucam, a sam nim tak naprawdę jestem. Co to było, wariacie? Ale dobra, nie ma co się przejmować, gra trwa dalej. Nawet udaje się ten mecz jakoś ugrywać, nie da mojej drużynie tak szybko przegrać. Robię byle co, żeby zabić czas i mieć z powrotem flesza i kolejna zagrywka. Zobaczmy, czy się uda. No i... A, czekaj, czekaj. Dobra, wiesz co? Trzeba jeszcze trochę poczekać, trochę skalibrować myszkę, bo to, no, nadal tego nie czuję. Przejdźmy do następnego meczu. Tym razem w lesie, nie na midzie. Klasyczny, spokojny clear. Żartowałem, Shaco się respi na moim blue buffie. Jeszcze Gwen tu przyszła? No co tu robi Gwen stopa? Witam serdecznie, chłopaki, rozgośćcie się w moim lesie. Dobra, 1 za 1, może być. Całe szczęście, że mam geny Fakera i mogę po prostu wbić na linię nieudacznictwa, pozbierać żniwa. Bo mimo, że troszeczkę mi zniszczyli clear, to Shaco dostaje takiego jungle diffa, że po prostu powinno mu być wstyd. Gank na mida i killek dla Siona? Po rekalu chłopek myśli, że może mój las wziąć w zamian. Jaja sobie robisz, mordo? A czekaj, czekaj, znowu flesza użyłem. Co ja głupi jestem? To nic, to naprawdę nic. Bo nadal możemy kontynuować stompowanie i przejdźmy do pierwszej próby kombosa. Zobaczmy, jak to combo wyjdzie. No, jestem doktorem, to jest na pewno nieuleczalne. Kontynuując, w tym meczu nie było większych szans dla naszych przeciwników. Zupełnie stompowałem, one-shotowałem każdego, kogokolwiek trafiłem z beczki lub E, po prostu nie żył. Ale w międzyczasie wrócił mi flash i wraz z nim wróciła mi szansa na wykonanie turbo kombosa. Jo, kurde, co to jest?